Dzisiaj taka leniwa niedziela, że po obejrzeniu meczu jedziemy, znaczy ja oglądałem mecz, jedziemy na sushi. Chciałem ostatnio to piwo kupić w Biedronce, ale dzisiaj piję do sushi. Jest łódka, będziemy jeść. Jeszcze taka fajna ciekawostka odnośnie tego piwa Asahi. To jest piwo chyba japońskie, o ile się nie mylę, mogę się mylić, ale mniejsza o to. Piwo chińskie albo japońskie, rozlewane we Włoszech i dystrybuowane w Poznaniu. Dzisiaj poniedziałek, nagryweczka, dzisiaj akurat nagryweczka dla Sixpacka. Nagrywamy materiały i przyjechał do mnie Gulczas. I przyjechał nowy Gulczas, bo przyjechał nowym samochodem i ma nowy sprzęt, więc się jaram. Sprawdzamy furę, a najśmieszniejsze, że fura jest Anglii, więc <laughs> będę siedział po lewej stronie. Dobra, jest Gulczasek, morda. Jest i on. No pięknie.
Prawie dwa takie auta. <laughs>
Prawie dwa takie samochody, no. <laughs> Ale chuj no. Mięśni nie dodają, ale podobno ładne fotki robi. I ładne materiały nagrywa. No i sprawdzamy teraz furkę. O kurwa. Pierwszy raz chyba będę jechał po lewej stronie. Nie, nie pierwszy, ale z tobą pierwszy. <laughs> O, i tu paróweczki, szynka. Pięknie. Siedzę po lewej stronie, ale brakuje mi tu kierownicy. Jest Gulczas. <laughs> Śmieszne jest to, że tu biegi są normalnie jak w normalnym samochodzie, czyli jedynka jest po mojej stronie, więc w sumie Gulczas może prowadzić, a ja będę biegi zmieniał.
No.
<laughs> Doświadczenie mam, bo prawko trochę lat mam. No ale fajnie. Śmieszna sytuacja, bo jadę po lewej stronie i nie ma kierownicy, no ale Gulczasowi ufam, jakbym z jakimś pojebańcem jechał, to bym się obawiał, że no może się to różnie skończyć. Powiem wam jak, wydawało mi się, że ten mój już jest przypałowy i ciężki do noszenia, no to po prostu ten z tym obiektywem to jest po prostu, no to już jest kurwa po prostu Lamborghini. Więc ja na razie lecę na tym moim 6300 z kitowym obiektywem, ale to jest po prostu dla osób, które lubią nagrywać i robić zdjęcia, to myślę, że to jest przepetarda.
Masz tego zooma, wiesz. Ci się w ogóle światło nie zmienia, nie?
A, no okej. Dobra, mordy, no to kurwa szybka przesiadka. Lecimy teraz na moim 6300, ale na tym obiektywie. Nie wiem, co to jest za obiektyw, Tamaron?
Tamron.
Tamron. No, także jeszcze kilka milionów subów i se taki kupię. <laughs>
No to szkiełko kurwa 3700.
Ale naprawdę nagrywa świetnie, zobaczcie, jak jest. Czekaj, to jest coś chyba przyzumowane albo po prostu tak. Ja nie mam pełnej klatki, dlatego jego głowa jest taka duża i już jest odzumowane na maksa.
A.
Ale powiedzmy teraz, ile kosztuje ten Tamron.
3699 chyba.
I to jest zamiennik, tak?
Tak.
Soniacz, ile kosztuje taki?
9. <laughs>
<laughs> Czyli 9000 obiektyw i ile kosztował ten A?
Ja pierdolę. Body kosztuje 9,5 chyba.
9,5 plus 9. Okej, dobra, to ja się jeszcze zastanowię i oddzwonię. Dziękuję. Porównania, patrzcie, jakim ja nagrywam <laughs> obiektywem. Ja pierdolę, przecież rozmiar nie ma znaczenia, ważne, jak nim napierdalasz.
Rozmiar nie ma znaczenia.
Co my tu mamy? Rzeczy ze stacji benzynowej, które można dostać. Będziemy to ponagrywać teraz. To nie. No, materiał pewnie będzie już jutro, a zanim ja zrobię vloga, to on już dawno będzie sobie siedział, ale pokazuję wam. W tym tygodniu zdecydowanie deficyt snu mi doskwiera, więc jest dzisiaj czwartek, jest święto, jest wolne, ale ja byłem w pracy, a po pracy trafiła mi się drzemka i po drzemce zabieram was ze sobą na trening pleców. Mam nadzieję, że z racji święta będzie mało ludzi na siłowni i coś ponagrywamy. Zapraszam.
Rano pracka, później szybka siłka, a teraz biorę ważny atrybut, który będzie bardzo przydatny dzisiaj. Mianowicie jelonku! Biorę jagerka i dzisiaj idziemy na live festiwal. Dzisiaj i jutro. Ale zabiorę tam raczej telefon, bo myślę, że wzięcie aparatu byłoby dość ryzykowną misją. Poza tym nie obserwuje mnie 8 milionów, tylko 8 tysięcy subskrybentów, których bardzo szanuję, ale myślę, że uszanujecie też mój sprzęt, więc zabiorę tylko telefon. Carujemy. Jagerek. O kurwa, 50 dopiero mało.
Ej.
A chuj, może być.
Jestem oburzony.
Energii raczej nie zabraknie. Mam nadzieję, że nie zabraknie. Liczą się dobre chęci, tak? Liczą się chęci. Nie nabijamy się. Jak on tam zejdzie z tego kurwa teraz?
Batman!
Ale myślę, że on od 30 sekund... O! O kurwa mać. Ale dał radę zawodnik. Moi drodzy, czy wy poznajecie tego człowieka? <laughs> Jak nie, to teraz w karcie wam tu podrzucę filmik z Michałem. Tak.
Pozdrawiam. Było bardzo miło 4 lata temu.
<laughs>
Dalej jest miło. Planujemy z Kubą dalej startować oczywiście w zawodach.
Tak, specjalnie jak ci tego drinka jeszcze polałem tu, to postartujesz, kurwa. Jaka to melodia chyba. <laughs>
Wyjebane, ja mogę jutro startować.
Sobota, drugi dzień live festiwal. Dzisiaj update lodówki. Z lodówki wyrzucone wszystko. Same. Działa, działa. Same blaki i monstery pod drinki. No i oczywiście dzisiaj jeleń będzie grany. I do jelenia będzie grany jeszcze taki Jasiu wędrowniczek. Tak, nie zawsze jest zdrowo. Proszę bardzo. Tu był chinol, przyznaję się, jadłem, bardzo dobry. Chinolek, carbonarka, jest pizza. Jak ktoś bardziej miękkie nogi preferuje, no to proszę bardzo, mamy prosecco. Jagerek raz. Jagerka sobie tutaj sypnąłem. Tutaj jeszcze mamy, proszę bardzo, Jack Daniels. No, label już się zepsuł, to trzeba go odstawić. Energetyk, ciach. No tak to już jest, tak to już jest, moi drodzy. No waga nie zawsze jest przydatna tylko i wyłącznie do ważenia kurczaka. Przynajmniej nie powinna być. <laughs> Dzisiaj live festiwal, dzień 2. Post Malone, Calvin Harris i w pół do pierwszej PRO8l3M.
Siądź na chwilę i lećmy. Ja pragnę życia i śmierci. Zatrzyjmy zapachy ślady. A widząc te światła obławy.